Proroka Jeremiasza, rozdział 49, werset 8. Maledictus qui opus Dei facit
Negligenter.
negligenter.
Te słowa powtarzał umierający ksiądz Wróbel.
Ten, co pisał święty Wincenty, apostoł i mistyk.
Tak, tak. To on to przytaczał. Maledictus qui opus Dei facit negligenter. Przeklęty, kto dzieło Boże spełnia niedbale. A więc przeklęty i kapłan również, jeżeli nie jest kapłanem według serca Bożego, to jest maledictus według tego. Maledictus qui facit Deum opus Dei negligenter.
Dzieło Boże to też wszystkie obowiązki, czy to kapłan, czy to świecka osoba, która wypełnia swoje obowiązki.
Całe dzieło, które zdąża do pomnożenia tego, powiększenia Królestwa Bożego. To jest dzieło Chrystusa.